Siema, Przemo, witam was w pierwszym odcinku z serii Miasto COBI City, COBI City, tak można też na nazwę. Będzie to seria polegająca na tym, że będę budował miasto z klocków COBI, tylko z klocków COBI, nie z Lego, tak jak jest większość na YouTubie. Moją pierwszą właśnie taką częścią miasta to będzie właśnie, teraz jest tutaj taka droga i trzy budynki. Tutaj mamy policyjny, milicyjny tego pojazd, który się czai na szybki przejazd, szybkie samochody, tak. Mamy lampę, jak zrobiłem, mamy trzy domy. No tak będzie wyglądać ta seria właśnie. Będę wam pokazywał, jak buduję miasto z klocków właśnie COBI. Tutaj po tym pokażę wam, jak wyglądała budowa właśnie tego w zdjęciach. Tak o, no. To jak wam się będzie podobać ta seria, to zostawcie suba i dzwoneczek z dzwonkiem suba, łapkę w górę i piszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym coś innego jeszcze zbudował. Nie wiem, na przykład może jakieś lotnisko, ale nie wiem, czy to jeszcze plany na dalsze plany to są takie. No to zobaczymy. No to cześć, pa.